Rano czy wieczorem?
Ja się myję rano.
I chodzisz spać brudna?
Yy, jeśli tak uważasz, to tak. Ale ja się nie tarzam, kurwa, z gównem w ciągu dnia.
Okej. No dobra. <clears throat> To pasuje do Kasix, że tak powiem. Miałaś...
Ale ja, ja, czy jeszcze dodam tylko, że w ciągu dnia używam takich rzeczy jak bidet. Nie wiem, czy wiecie, co to.
A ja wiem, ja wiem. Michael Jackson śpiewał Just beat it!
No to właśnie to z jego piosenki.
Just beat it! Okej. <clears throat> Okay. To, to śmieszne było, no kurwa, przyznajcie, że to <laughs> było, to było takie... Ha. <clears throat> No. No i ostatnie dwa pytania. Masz zeza?
Nie.
Udar?
Nie.
No dobra. A cycki?
No to jest kwestia sporna.
A jakbyś miała ocenić literą alfabetu? To bardziej były takie a takie se? Czy, czy jak?
Na razie nie poruszajmy tego tematu.
Okej. No to jesteś w połowie Kasix. Nie myjesz się, nie masz cycków.
Dobrze.
Ale jeszcze ci się y, wszystkie problemy medyczne przed tobą.
Ja już mam swoje problemy medyczne.
No. A co ci jest?
No ja mam to, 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 to samo co ty, tylko w drugą stronę.
Hashimoto, tak?
Ty. Ty grubnie, że ja, y, ja, ja chudnę.
Kurwa, ty masz lepiej.
Wiem, zajebiście mi się wylosowało, nie?
No. No. To dobra. <clears throat> Dzisiaj musimy wbić silver.
Mam nadzieję, że się uda. Myślę, że cztery wygrane mecze, pięć i jesteśmy w domu.
<clears throat> A twój ulubiony browar?
I dawno nie piłam browara, ale e, e, jakieś, jakaś miodowa, nie wiem jaka. Jest jakieś piwo miodowe.
Jakie?
Właśnie nie wiem. Miodowa. Miodowa. Nie mam ulubionego browara, no.
Nie pijesz browarów?
Nie, nie piję browarów.
Okej. A jaki jest twój ulubiony były chłopak?
Ulubiony? Nie mam ulubionego.
A czy każdemu źle życzysz?
Nie.
A czy komuś życzysz dobrze?
W większości.
O, okej.
Zdradziłaś kiedyś chłopaka?
Nie.
Dlaczego?
Nie miałam takiej potrzeby.
Okej.
Może to był błąd.
A ktoś cię zdradził kiedyś?
Pomidor.
Okej. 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 Czyli wszystko wiemy, dobrze. <clears throat> Kto wie, ten wie.
Lubię pomidor, bo wtedy sobie każdy dopowiada, co chce.
Ta, to jest kurwa piękne. I aż na końcu pomidor i chuj. O, ale biedak. Nie no, co ty, bogaty jest. Nie, biedny w chuj.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowbox.